Finlandia. Port w Tornio stanowi ważny ośrodek przemysłu stalowego. Zimą potężne, wzmocnione jednostki zwane lodołamaczami wykrawają w zamarzniętym morzu zawiłe ścieżki, którymi podążają następnie statki pasażerskie. Fińskie brzegi bywają jednak zdradliwe. Wpłynięcie do portu wymaga więc specjalistycznej pomocy. Kai Hatonen jest pilotem morskim. Dostawszy się na pokład wchodzących do portu jednostek, przeprowadza je bezpiecznie przez wody lodowego akwenu.
Finland has the rockiest and shallowest coastline in Europe.
Wody przybrzeżne Finlandii należą do najpłytszych i najbardziej skalistych.
You need to be very careful on navigating these waters.
Wpływając na nie trzeba być bardzo ostrożnym. Dziś zadaniem Kaja będzie wprowadzenie 100-metrowego giganta do portu Tornio. Bellaland przewozi 3000 ton wapienia używanego w produkcji stali. Latem pilot wskoczyłby na pokład statku z łodzi. Zimą 8 kilometrów lodu przemierzy z pomocą niezwykłej megamaszyny – hydrokoptera. Ogromne śmigło pchające, napędzane 400-konnym zmodyfikowanym silnikiem samochodowym, sprawia, że wyposażony w płozy hydrokopter sprawnie sunie po lodzie, osiągając prędkość nawet 20 km na godzinę. Im bliżej toru wodnego, tym cieńsza staje się pokrywa lodu. Ostatni odcinek podróży Kai będzie więc musiał pokonać pieszo. Podążający śladem lodołamacza Bellaland nie może zatrzymać się, nie ryzykując przy tym utknięcia wśród lodu. Z lotu ptaka zobaczyć możemy wyjątkowy abordaż. Kai pokonuje popękany lód z pomocą przenośnego pomostu, po czym wskakuje na pokład płynącego statku.
Joo, tehtiin niin kuin toivottiin.
Jep, kiitoksia. Boarding a ship from the ice has always risks, so one step could be fatal.
Na lodzie zawsze ryzykujesz. Niewłaściwy krok i może być po tobie, więc czujesz trochę adrenaliny.
You always have a little bit of adrenaline running in your blood.
8 kilometrów od brzegu morze ma głębokość 11 metrów i temperaturę 0 stopni Celsjusza. Kai musi uważać na każdy ruch.
Joo. Taakse. Hyvä. Hello.
Cześć!
And Bella full ahead, follow Icebreaker Urho.
Dostawszy się bezpiecznie na pokład, Kaj udaje się na mostek, by pomóc kapitanowi.
Morning, Captain.
Dzień dobry. Zadaniem Kaja jest nie tylko omijanie niebezpiecznych płycizn. Ma również zadbać, by statek płynął z prędkością wykluczającą utknięcie wśród lodu. Czasem załogi nie wiedzą, jak radzić sobie w takich warunkach.
Sometimes the ship crews are so unfamiliar with the conditions that they are a little bit afraid of using heavy power against the ice.
Boją się mocno napierać na lód. Po godzinie Bellaland bezpiecznie wchodzi do portu w Tornio. Lodołamacz odpływa. Kaj musi teraz skierować swój statek ku nabrzeżu. Na przeszkodzie stoją jednak tysiące ton kry. Z powietrza podziwiać możemy sprytne rozwiązanie stosowane przez pilota. Na początek do nabrzeża cumowany jest dziób jednostki. Następnie Kaj wykorzystuje pełen ciąg silników, by utworzyć prąd wodny, który powoli wypchnie krę dalej. Gdy usunięte zostanie jej wystarczająco dużo, Kaj bezpiecznie podpływa do nabrzeża, by rozładować jednostkę.
Getting a firm handshake of the captain for me means to me that I've done my job properly, helped the ship get into port safely and probably a lot faster than without me.
Uścisk dłoni kapitana oznacza, że dobrze wykonałem swoją robotę. Statek bezpiecznie zawinął do portu. Z moją pomocą poszło gładko.